Witam, z tej strony Katarzyna, Kasix, Paciorek. Tak to ja. Luwina jesieniary, jak wasze skibidi? Moje skibidi mega reluje, a ty jaką masz dziś sigmę? Cześć Kasiu, mam pytanie. Co mam zrobić, jeśli moja najlepsza przyjaciółka nagle ze mną nie pisze? Bardzo rzadko ze sobą wychodzimy. Pisze, że nie może wyjść, bo musi coś ważnego zrobić, a chwilę później stawia sto- na story, jak siedzi z innymi koleżankami w pokoju, mimo to, że musiała coś ważnego zrobić, a nawet mi nie napisała, że się z kimś innym spotkała. Może cię nie lubi, albo jest w tobie zakochana. Dwie opcje. Ciężko ocenić po, po tak krótkim zdaniu, nie? Że nie wiem, jaka jest dynamika między wami, czy między wami były jakieś ostatnie wydarzenia, które sprawiły, że mogła się poczuć na przykład w twoim towarzystwie niekomfortowo, albo coś się zmieniło. Wiesz, mało kontekstu mamy, mało kontekstu. Albo tak, albo ktoś y, mógł coś jej nagadać na twój temat, albo ona sobie wyciągnęła jakąś sytuację z kontekstu, tak z dupy przestała pisać. No ale to zawsze coś jest za tym. Jeżeli ci na niej zależy, to ja bym wykonała próbę porozmawiania z nią, w sensie siema, czy coś się zmieniło, chcesz mi o czymś powiedzieć, bo czuję, że jest jakoś dziwnie między nami. Natomiast jeżeli dalej cię będzie zlewać, to no, odciąć się. Nie wiem, czy zauważyliście, pewnie mało kto z was, ale dodałam Insta Story z napisem dobranoc i takim słodkim emecikiem. Była godzina piąta rano, kiedy, kiedy to wstawiałam. I ja dopiero wtedy szłam spać. A o dwudziestej drugiej skończyłam streama, jak mi wywalało ten internet, to już potem tam nie, nie streamowałam, nie? No i wstałam sobie od kompa i idę sobie tak po mieszkaniu, no i sobie sprawdzałam wiadomości na Instagramie. No i tak patrzę, że mam jedną wiadomość od znajomych, bo mam tam dwie kategorie znajomi i widzowie. Mówię, że jest jedna wiadomość w kategorii znajomi, sprawdzę. I jest wiadomość pod tytułem jutro o trzynastej aktualne. A ja tak, o kurwa. To była wiadomość od prostracji, z którą umówiłyśmy się na recenzję książki. I ja patrzę, a ja byłam, do tej pory przeczytałam sto pięćdziesiąt stron książki, a książka miała czterysta osiemdziesiąt stron. Ja mówię, o mygy, no to siadam. I siedziałam od tej dwudziestej drugiej po streamie do piątej rano i czytałam całą noc porno. O piątej rano miałam ochotę wydłubać sobie oczy i wrzucić je do wrzątku, żeby zapomniała, wyparzyć to, co przeczytały. Książka była tragiczna. Ta książka była okropna. Zacytuj coś. Księżniczko, jeśli zaraz nie zamilkniesz, to wbiję się moim twardym tasem w twoją ciasną królewską cipkę. No. I ja myślałam, że umrę podczas czytania. To było straszne, to było tragiczne. Doszłaś chociaż do końca? Nie rozumiem pytania. <laughs> Przepraszam, ja mam mózg przestawiony na to. W każdym razie to była bardzo zła książka. I poszłam spać jakoś o szóstej rano. Obudziłam się o dwunastej, sześć godzin spania po tych koszmarach. Jadę do prostracji, widzę ją i mam takie zajebiste.
<laughs> Czemu mi to zrobiłaś? Nagrałyśmy odcinek, oddałam jej książkę z powrotem, pojechałam do domu i jestem. Więc tak mi minął dzień. Jaki tytuł tej książki? Było Gry seria Twisted o księżniczce wymyślonego państwa Eldory i jej ochroniarzu, który chce ją chronić za wszelką cenę, chce ją mieć, ale nie może. Ta seria ma jeszcze dwie części, jakby co. Wiem, bo jak miałam gorączkę, to zamówiłam wszystkie. Bo ja zaproponowałam, żebyśmy zrecenzowały kolejną część, jak miałam gorączkę. I kupiłam wszystkie trzy części, co zostały. Ja już, ja już za... nie wiem, nie wiem, jak sobie w życiu poradzę z kolejnymi częściami. Wydaje mi się, że jedynym rozwiązaniem, jakie później zostaje, to lobotomia. Ja całe życie uczyłam się angielskiego równolegle do polskiego. W sensie od małego uczyłam się angielskiego i nie umiem sobie wyobrazić, że, że go można nie rozumieć. Wiadomo, nie wszystkie słowa rozumiem, ale łapię nawet ogólny sens zdania i sobie jestem w stanie to przetłumaczyć, a nie jestem w stanie pojąć, jak można tego nie rozumieć. Nie znam tego uczucia. Ja umiem gramatykę bardziej w angolu niż w polskim, a to ja tu i tu nienawidzę gramatyki, nie? Albo raczej gramatyka nienawidzi mnie. <laughs> Zjadam litery, źle piszę, ucinam literki. To robię w każdym języku. Ja miałam tak, że w przedszkolu miałam angielski, zajęcia z angielskiego i potem jak poszłam do podstawówki, to chodziłam na dodatkowe lekcje angielskiego. Oprócz tych w szkole jeszcze miałam dodatkowe lekcje angielskiego, więc ja tak jakby cały czas miałam, yy, miałam styczność z językiem. I rodzice inwestowali w to, żebyśmy, um, żeby ich dzieci umiały angielski, bo potem jak zabierali nas na wakacje, to brali nas do jakiejś restauracji, sklepu i mówili, no, to zamów nam, niech nasza inwestycja w, twoje, w twoją naukę języka się zwróci. I wiesz, i było idź, idź, teraz ty pogadaj. Korzystali z naszych umiejętności w ten sposób. Gdzieś jak trzeba było się zaczekinować do hotelu, coś dogadać, to właśnie, właśnie wykorzystywali nas do tłumaczenia. Ale powiem Ci, że każdy ma po prostu coś, czego totalnie nie ogarnia. Dla jednych to będzie matma, dla jednych polski historia, a komuś na przykład nie, nie język angielski. I dla mnie nie ma w tym nic złego. Ale dla mnie też nie, bo wiesz, to, że ja sobie zajebiście umiem fizykę i ją kminię i po prostu ja nie rozumiem, jak można nie rozumieć fizyki. Tego, jak oddziałują siły i tak dalej, bo dla mnie to jest strasznie naturalne. Ale z drugiej strony przyjdzie język polski i mam zapamiętać jakieś rzeczy, albo nie wiem, historia i mam coś załapać, albo biologia i ja jestem, yy, mój mózg robi piii, a ja jestem na zasadzie what the fuck. Więc wiadomo, że, że każdy, każdy jest dobry w czymś innym i to nie chodzi o to, że jesteś gorszy, jeżeli nie, nie znasz angielskiego, tylko ja konkretnie w tych, w tych dziedzinach jak angielski, matematyka i fizyka czuję się bardzo naturalnie i dla mnie to są bardzo naturalne rzeczy do rozumienia. Dodatkowy niemiecki. To jest dziwne, jak lubisz niemiecki, bo ten język brzmi strasznie. Język niemiecki brzmi strasznie tak sztywno. Niemiecki to się tylko do pornoli nadaje. Bo w życiu nie, nie słyszałam niemieckiego języka w pornosach, ale brzmi, jakby to nie był dobry pomysł. No i dobra. Do pornoli B D S M. Wyobraziłam sobie, jak jest taka laska cała w tym, takiej, nie lajkra to jest, kurwa, taka skóra, takie są te takie...
Takie kostiumy, lateks chyba, no. Cała w lateksie i bije jakiegoś takiego Niemca po dupci takim biczem, a on tylko krzyczy ja! <laughs> Dobra, ja po tej książce może tak mam, kurwa. Już ma, mój mózg się, mój mózg się musi prze, przestawić, przestawić na inne rzeczy. Przepraszam, przepraszam.
My, gdy pytamy się wielokrotnie, dlaczego ta platforma nie została zablokowana, cały czas słyszymy właśnie to, co poseł mówił. Obecnie trwają analizy, my myślimy.
Suchar tłumaczy, że nie ma to sensu, bo na YouTubie czy Kiku też można pooglądać spadające wisienki. Po prostu właściciel Kika przy okazji jest właścicielem kasyna, a sam Kik nie reklamuje go w żaden sposób.
No ale w sumie to rel, no bo jeżeli platforma jak tak samo w sobie nie jest używana do jakby promocji tego kasyna, dlaczego miałaby być zbanowana? Rozumiecie, że no nie ma ku temu jakiejś podstawy, tak? Ty nie promujesz, ale chodzi mi o to, że platforma sama w sobie, jak sobie wchodzisz na Kika, to nie masz czegoś takiego, że nie wiem, baneru tutaj, graj, slotsy są super, u nas steak, coś tam, nie? Strona sama w sobie nie promuje tego, o to mi chodzi, tylko same owner dwóch stron. No tak, ale to mam pytanie. Uwaga, to jest temat pod dyskusję, to nie jest moje zdanie, moja opinia, chcę po prostu porozmawiać. Gdyby było tak, że byłby mężczyzna i on by założył biznes, byłby właścicielem przedszkola i ma przedszkole powiedzmy i ten sam mężczyzna stwierdziłby, o teraz się otwiera nowy rynek, to zanim spróbuję ten, i otworzyłby stronę porno i byłby to właściciel, jeden właściciel tych samych rzeczy. Jaki przykład? <laughs> No właśnie, czy to jest S A S? Czy zabronilibyście mu prowadzenia przedszkola? Nie dlaczego? No trochę pojebane. Widzicie? Czyli mamy, mamy niezgodność. Te biznesy się w żaden sposób nie przeplatają, no nie? Nie, nie. Oba biznesy są prowadzone legalnie, czyli nie ma dziecięcej pornografii na stronie z pornografią, ani niczego takiego. Jedyną korelacją między tymi dwoma biznesami jest ten sam właściciel. To teraz Wam zadam inne pytanie. Czy wiedząc o tym, posłalibyście swoje dzieci do tego przedszkola? Nie, <laughs> no właśnie. A czemu? Jakoś dziwnie. Czyli, czyli na poziomie moralnym jest problem, ale na prawnym nie, tak? No o właśnie, a przykład, że jest ktoś nauczycielem, ale w prywatnych godzinach prowadzi se OnlyFansa. Co wtedy? Dobra, Mamiko, why not, nie? Czyli, czyli nie masz z tym problemu. A posłałabyś dziecko do, taki, do takiego przedszkola? A ty, Kasia, byś wysłała dziecko do takiego przedszkola? Chyba nie. Jezu, do czego to doszło, że ty nie możesz normalnie mówić, tylko musisz najpierw stworzyć specjalny segment przepraszający za temat, który poruszysz. To jest takie przykre. Ej, no, tak się też czuję, tak się też czuję, Krzych, że normalnie to bym powiedziała tak po prostu, a tak to muszę stworzyć całą dupochronową otoczkę, trzy razy powiedzieć jedno zdanie, żeby ludzie na pewno wiedzieli, co miałam na myśli. Którzy zobaczą to out of context. Nauczyciel jest osobą publiczną i nie może mieć OnlyFansa. Serio jest taki zakaz, że osoby publiczne nie mogą mieć OnlyFansa? Prędzej bym się zgodziła z argumentem, który ktoś wcześniej napisał, że nauczyciel ma poniekąd być trochę autorytetem dla młodych osób i kiedy ma takie bardziej luźne podejście, to może źle wpłynąć na osoby, które poniekąd kształtuje też w dużej mierze.
W zasadzie przykłady, które podałaś, raczej by ludzi odstraszały od takich przedszkoli, szkół, gdzie uczy taka nauczycielka, ale w przypadku Kicka i Kasynka to community nie jest faktem oburzone. Po co to w ogóle to gówno kijem tykać na poziomie władzy i czy nie ma ten polityk w tym momencie ważniejszego tematu do załatwienia?
W sensie prędzej bym się zas- ja, ja bym prędzej cały ten temat, który wypłynął z tym Adrianem Polakiem, nie? I z tym, z tą A I reklamą kurwa Lewandowskiego, pożal się Boże. To ja bym w tym całym problemie nie skupiała się na tym, żeby blokować Kika, tylko skupiałabym się na tym, żeby karać osoby za promowanie nielegalnych rzeczy, że to prędzej by miało sens niż blokowanie platformy do streamingu. A wystarczyłoby, gdyby Lewandowski nie szedł do kasyna z Polakiem. Real mamiko. Więc dziwi mnie, że nacisk jest kładzony na Kika, a nie na karanie osób. U mnie baba od świetlicy wstawiła takie trochę sus zdjęcie swojego Instagrama i każdy się śmieje z tego, bo ona ma jeszcze swoje dzieci w szkole. Słuchaj, ja kiedyś na informatyce dostaliśmy zdjęcie jako klasa, dostaliśmy zdjęcie i uczyliśmy się obsługi Photoshopa. I pani nam wysłała zdjęcie takiej wygiętej kobiety, w bardzo podobnych włosach do niej, z taką, z takimi rajstopami w siateczkę i powiedziała, że na zadanie mamy powiększyć jej piersi. Tej pani na zdjęciu. Ja byłam w szoku. To było traumatyczne przeżycie. Teraz by nie przeszło. No nie, ale nauczyliśmy się różnych funkcji Photoshopa, tak? Dla ciebie praktyczna lekcja. Fuck off. Czy w podstawówce był ten incydent z panią nauczycielką? Nie, w, w liceum albo w gimnazjum. To ty jeszcze chodziłaś do gimnazjum? Boże, mnie dalej dziwi, że wy nie. Jak można nie chodzić do gimnazjum? Babciu, opowiedz coś o gimnazjum. Gimnazjum to było wyjątkowe miejsce, gdzie kiedy przychodziłeś, to ludzie cię bili, żeby cię przywitać. A jeździłeś do tego miejsca autobusami, na które mówiono gimbus, bo to był gimnazjalny bus. To były piękne czasy. Teraz siódma i ósma klasa. No ale macie dłużej rok liceum, nie? Ja nie wiem, nie znam się na tym, żeby ocenić, który system był lepszy. Czy sześcioletnia podstawówka, czy ośmioletnia podstawówka. Sześcioletnia lepsza, bo zmiana otoczenia często daje boosta do dojrzałości. No ale u mnie w gimnazjum bili ludzi, którzy przychodzili. Jeden chłop potem był za to w kryminale, a połowa gimnazjum dostała kuratorów. Nie wiem, czy ta zmiana otoczenia to taki plus. Co u Ciebie jak dzień mija? Wstaliśmy z Remą, poszliśmy sobie na dobre jedzonko, pospacerowaliśmy troszkę po śniegu, poślizgałam się na chodnikach, bo są nieodśnieżone jeszcze. Pierwszy śnieg tej zimy, więc spacerowaliśmy. Wróciliśmy do domku, obejrzeliśmy sobie Wednesday, piłam dzisiaj kawkę, no i fajnie, tak zimowo, tak cozy. Tęsknisz za swoim starym mieszkaniem? Nie? Nie, nie tęsknię, tu jest dużo więcej miejsca. Lepiej zagospodarowane pokoje mamy, <laughs> lepszy internet, nawet jak się zacina, to jest lepszy. A brakuje Ci czegoś teraz? Tak, dodatkowego pokoju dla kota, więc tak, to tego mi brakuje. Tylko nie działa ogrzewanie, okna niewyregulowane, dzwonek do drzwi nie działa. Dzwonek działa! Dzwoniliśmy kilka razy do dewelopera i mówimy tak: ej no kurwa, dzwonek nam nie działa do drzwi, przyjdźcie to naprawić, nie? A oni pytają, a dzwonek jest wyciszony. My mówimy, no nie, kurwa, nic nie robiliśmy, żeby dzwonek był wyciszony. Wyślijcie zdjęcie. Mówimy, nie, ktoś tu przyjdzie, kurwa, naprawić. Oni mówią, wyślijcie zdjęcie. Wysłaliśmy zdjęcie, oni piszą tak, dzwonek jest wyciszony. Nie odpisaliśmy już na to. My pół roku nie mieliśmy domofonu, bo był wyciszony, rozumiecie? Ale wiecie, jaki mamy okropny dzwonek? Ja P D, mówię wam, mamy okropny dzwonek. Najgorszy na świecie. Ja się cały czas wzdrygam, jak go słyszę. Wyspałaś się? W końcu już nie musiałaś czytać książki. Ej, Remek do mnie mówi tak, a możemy dzisiaj zasnąć w ciszy? Ja mówię, dobra, spróbujmy. A ja zawsze czegoś słucham do snu. Ja się kładę, zamykam oczy, jest taka cisza. Pierwsze, co mój mózg przywołał, to wiecie, co było. Cytaty z tej książki. Ja mówię tak, ja P D. Zostaw mnie. Boże święty, jeszcze jak mi się to będzie śniło, przecież ja umrę. Weźcie to ode mnie. I próbowałam, leżałam tak dwadzieścia minut, mówię do Remka, nie dam rady. Muszę sobie odpalić jakieś krwawe morderstwo, żeby się odmurzyć na czymś innym, bo jak, jak jeszcze raz pomyślę o tym, o czym myślę, to jest tragedia już. Ja też bez YouTube'a nie dam rady zasnąć, ale czekam, aż Gucio będzie znowu grał w ten, w Tarkowa. Do niczego mi się tak dobrze nie śpi, jak do odgłosów Tarkowa, jak Gucio gra. To jest moja ulubiona rzecz do, do snu. Nie, no ale naprawdę, ten stukot butów w Tarkowie i jak ktoś yy, przechodzi przez krzaki, to są dla mnie tak relaksujące dźwięki. Niby spokojna z wyglądu, a żeby zasnąć, musi słuchać, jak ktoś został zamordowany. Ej, ale są fajne morderstwa, w sensie... Fajnie pan opowiada o starych morderczych zagadkach. To był skrót myślowy. Nie zachęcam nikogo do mordowania. Mor- nie popieram morderstw. Konopski chce z tobą pogadać na Discord. A, pierdol się, Gabi, pierdol się. Zaparzę sobie chyba herbatkę. Wam też zrobić herbatkę? Oj, pokażę wam nowy kubeczek. W sensie nowy. Ten, co wtedy kupiłam. Pokażę, o, pokażę wam kubeczki. Takie kupiłam. One mają kolorowe obwódki u góry i każdy jest inny. Ale są takie fajnie połyskujące, tylko tego w kamerze nie widać. One tak się mienią na żywo. Takim fioletem, zielenią. Jeden za pięćdziesiąt złotych. Tak, jeden za pięćdziesiąt złotych. Pepko zadyszkę są takie same? Nie są takie same, nie znasz się. Siema, mogę Ci zaśpiewać na D C? Na potwierdzenie, że jestem legit, mogę powiedzieć, że z godziny temu śpiewałem u Torka. No, możesz. Spoko, zaśpiewaj mi. Cześć. To co zaśpiewasz?
Herbatę z imbirem od Smolastego.
Herbatę z imbirem. Śpiewaj co chcesz.
To niech widzowie wybiorą.
Nie, to ty wybierz.
Co ty na to?
Wybierz ty, wybierz ty.
To się śmiejecie. Dobra, y, śpiewam, ale widzowie się śmieją.
No śpiewasz czy nie?
Y, z teledyskiem czy bez? W sensie z podkładem.
Jak chcesz.
Dobra, to może być bez. Od razu mówię, że mogą być problemy z mikrofonem, bo każdy mi mówi, mikrofon tnie, więc tak.
No spoko.
To herbata z imbirem będzie.
Dobra.
Ten chłodny czas wam opowiem.
O chłopcu, co pił za lepszych czasów.
Widzowie, wyślijcie S M S o treści pomagam.
Nie może się zawiałaś na mnie, jak herbata z imbirem, rozpala czy te intencje to nie żart.
Nawet nie wiemy, czy on dobrze śpiewa. Ja was zostawiam.
I to jest ogólnie koniec, bo to jest mega krótka piosenka.
Fajnie, fajnie. A ile masz lat?
trzynaście.
Okej, to jak coś było słychać prawdopodobnie co drugie słowo.
No, tak jak mówię, ten mikrofon to do zmiany jest. Ale mam nadzieję, że się podobało, jakoś bardzo ci s- uszu nie okaleczyłem, e,
Elo.
Nie, super. R- rozwijaj się, rozwijaj się, pracuj.
i za możliwość śpiewania.
Podziwiam za odwagę generalnie. I powodzenia ci życzę. Fajny jesteś.
A dziękuję. Miłego streamka, tak, y, dużo donate'ów i jeszcze raz dziękuję za możliwość zaśpiewania.
Nie ma problemu, trzymaj się. Chciałam zobaczyć, co się stanie, jak wybiorę inną linię dialogową. To teraz robił Gekon. <clears throat> Teraz Gibson coś, czyli wszystko gra. Dał się do stream jak na Bobside. A, tak, tak, tak. Roxanę teraz weź, ona zrobi koncert. Roxana, zrobisz koncert?
Halo, halo.
Musisz zabawić widownię na trzy minuty.
Ja muszę zabawić widownię trzy minuty.
Tak. Śpiewem, tańcem, yy, recytacją. Coś artystycznego musisz pokazać.
Musi być artystyczne?
Tak. I musisz być lepsza od tamtego trzynastolatka.
Nie, no ja nie będę, ja już mu napisałam na pogaduchach, że jest kozakiem jakimś totalnym.
No i czemu kłamiesz?
No przecież, ej, jakby mu nie, jakby mu nie przerywało mikrofonu.
Nie, no wiem, wiem. Słuchaj, żartowałam. Przedmu?
Nie, no ja nie wiem, co ja mam wam mówić. Ej, dobra, robimy konkursy. W sensie konkursy. Nie można tego nazwać konkursem. Piszcie jeden albo dwa. Czy wy jecie kanapkę z nutellą, z masłem czy bez? Z masłem jeden, a bez dwa. Nie no, więcej... Dwójek? Jak dwójek? Ktoś trzy napisał. To się w ogóle nie liczy. Zaraz ja... Ty, ja cię mogę zbanować, ten kto napisał trzy. Jest jeden albo dwa. To najpierw...
Konkurs to zaraz ty dostaniesz na bana albo nie.
<laughs> Lejecie najpierw płatki, czy dajecie... Co ja powiedziałam? Lejecie najpierw mleko, czy dajecie płatki?
Stara, masz jeszcze dwie minuty. Nie zawiedź mnie.
Jezu, ale ja nie będę śpiewać, to jest prawie siedemset osób.
No i? Dobra, została ci minuta do bana. Powodzenia.
Dobra, zaśpiewam wam kawałek, skoro kolega przed chwilą y, śpiewał, no próbował zaśpiewać, bo go przerwało herbatę z imbirem, to ja wam zaśpiewam kawałek mm, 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 Sobel. Fiołkowe pole. Słodka jak truskawki latem, a trzyma w łapie tylko kubek słonych łez. Skromna jak pole fiołkowe i to w ponury dzień. Ja pierdolę, ja nie wiem, jak ty, Kasia, tak na co dzień tutaj siedzisz, bo mi już zaraz serce wybuchnie ze stresu.
Ja chcę i jestem ignorowany. Chodź, ciapulata, chodź.
Cześć, a co mam zaśpiewać?
Co chcesz? To ty chciałeś zaśpiewać.
Mogę a cappella? Bo nie chcę mi się w, w ten w podkłady bawić.
Tak, tak, możesz, no.
To będzie Dawid Podsiadło, bo ja lubię Dawida Podsiadło. My z Dawidem mamy długą historię. Muszę iść. A czekaj, bo jeszcze zanim zacznę. Yy, ma, dobra, w sumie nie. Może mikrofon nie będzie mi jakoś przeszkadzał. Muszę iść.
Już mnie tam wołają i zimno dziś, a chciałem trochę dłużej potrzymać dłoń.
A, wiesz co? A, zapomniałam, że ty pisałeś czasami, że idziesz na chór. Liczyłam, że będziecie się kompromitować tutaj na trzecim głosowym, a nie, że będzie, wiesz, ładnie.
Że ktoś potrafi.
No.
To co? To tyle z mojej strony. Dzięki, na razie, trzymajcie się, <laughs> haha!
Dzięki. Co za chuj. Ludzie nie chcą się pogrążać. Dziwne, dziwne, nie? Bez, bez kitu. Ja im daję możliwość skompromitowania się publicznie, oni nie chcą. Pff.